Czas na fascynującą podróż do świata muzyki, gdzie na czoło wysuwa się ikona rock and rolla Elvis Presley, którego życie przekształciło się w epicką opowieść na ekranach kin. Jeśli jeszcze nie miałeś okazji zobaczyć filmu Elvis, teraz jest idealny moment, aby to nadrobić. Film ten, który można znaleźć na platformie H B O Max, powstał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i został wyreżyserowany przez uznanego Baza Luhrmanna, który wspólnie z Samem Bromellem, Craigiem Pearce'em i Jeremym Donnerem stworzył scenariusz. Elvis to nie tylko zwykła biografia, ale emocjonalna podróż przez życie jednego z największych artystów muzycznych naszych czasów. Film zgłębia relacje Elvisa z tajemniczym menadżerem Tomem Parkerem, ukazując nie tylko sukcesy, ale także ciemne zakamarki ich współpracy. W ciągu dwudziestu lat, które przedstawia fabuła, widzowie mają okazję odkrywać fascynujące detale z życia Presleya, które w dużej mierze pozostawały nieznane. W rolach głównych występują utalentowani aktorzy. Austin Butler wciela się w postać Elvisa, a Tom Hanks zagrał Toma Parkera. W filmie pojawiają się również Olivia DeJonge jako Priscilla Presley, Helen Thomson jako Gladys Presley oraz Richard Roxburgh w roli Vernona Presley. Film miał swoją premierę na festiwalu filmowym w Cannes, co miało miejsce dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szybko zdobył uznanie wśród widzów, osiągając wspaniałe wyniki finansowe, ponad dwieście osiemdziesiąt osiem milionów dolarów, przy budżecie wynoszącym osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Również krytycy docenili to dzieło, co potwierdziło jego genialne wykonanie oraz niezaprzeczalny talent Butlera, który otrzymał wiele pochwał za swoją rolę. Elvis zyskał aż osiem nominacji do prestiżowej nagrody Oscara, w tym w kategorii najlepszego filmu. Choć nie udało mu się zdobyć statuetki, film na pewno zostanie zapamiętany jako jeden z najważniejszych osiągnięć filmowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Już teraz film Elvis dostępny jest na H B O Max, gdzie warto zwrócić uwagę na inne nowości tej platformy, takie jak seriale Kocham L. Intrygantka, a także filmy Lady Bird, Zjawa i Nick. Wybór naprawdę obfituje w interesujące propozycje dla miłośników dobrego kina. Czy jesteś gotowy, aby odkryć na nowo historię Elvisa? Zrób to już dziś. Zajrzyj na H B O Max i daj się porwać magii, która kryje się za każdym ujęciem tego niezwykłego filmu.